Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądał nasz Układ Słoneczny w przeszłości? Czy planety były takie, jakie są dzisiaj, czy też wyglądały zupełnie inaczej? W tym filmie cofniemy się w czasie, aby dowiedzieć się, jak wyglądała chociażby nasza Ziemia 3,8 miliarda lat temu. Zanim zaczniemy, być może zastanawiacie się, dlaczego akurat 3,8 miliarda lat. Był to okres w początkowej historii Układu Słonecznego tuż po uformowaniu się planet zwany Wielkim Bombardowaniem. W tym czasie doszło do dużej liczby zderzeń asteroid z planetami i obiektami należącymi do naszego Układu Słonecznego. Planeta Olbrzym. Gazowe olbrzymy niewiele się zmieniły w swojej historii. Dlaczego? Powodem jest to, że nie mają solidnej powierzchni. Podczas późnego wielkiego bombardowania Jowisz, Saturn, Uran i Neptun wielokrotnie miały bliski kontakt z asteroidami, ale te przenikły przez chmury i dlatego ich wygląd pozostał taki sam. Niektórzy astronomowie uważają, że Jowisz i Saturn zmieniły nieco kolor, ponieważ minerały, które asteroidy zdeponowały w gazowych olbrzymach, mogły zmienić zabarwienie ich chmur, ale bardzo nieznacznie. Poza tym najprawdopodobniej planety gazowe wyglądają tak samo jak kiedyś. Nie można tego jednak powiedzieć o ich księżycach. Wydaje się, że w odległej przeszłości nie miały tak wielu księżyców jak teraz. Tak jest na pewno w przypadku Neptuna i jego największego księżyca Trytona. Dziś wiemy, że grawitacja lodowego olbrzyma uchwyciła ten księżyc, który na początku nie był częścią tej planety. Merkury. Wyjaśniając, jak wyglądały gazowe olbrzymy, przejdźmy teraz do planet skalistych, które były zupełnie inne, począwszy od Merkurego. 3,8 miliarda lat temu planeta ta wyglądała jak palenisko. Analiza przeprowadzona przez sondę wykazała, że jego powierzchnia, podobnie jak powierzchnia naszego Księżyca, ma liczne ślady po uderzeniach meteorytów. Starsze kratery przeszły ekstremalną erozję, prawdopodobnie z powodu znaczących zmian temperatury w zakresie od 350 stopni Celsjusza dziennie do minus 170 stopni Celsjusza w nocy. Ponadto planeta była początkowo aktywna wulkanicznie, a kratery uderzeniowe, takie jak Caloris Basin, wypełnione zostały magmą, co doprowadziło do powstania gładkich równin podobnych do mórz księżycowych. Caloris Basin ma przybliżoną średnicę 1550 km. Wszystko to pokazuje nam, że Merkury miał bardzo brutalną przeszłość i jest prawdopodobne, że nie wyglądał tak, jak jest teraz.
Wenus. Najgorętsza planeta ze wszystkich. W rzeczywistości wszystkie analizy pokazują, że najprawdopodobniej miliardy lat temu Wenus była dość podobna do Ziemi. Jak wiecie, komety są ogromnymi zbiornikami lodu i największymi rezerwuarami wody w Układzie Słonecznym. Kiedy te komety spadły na planety miliardy lat temu, lód stopił się i zamienił w wodę. Gdyby planeta miała wystarczającą grawitację i atmosferę, woda mogłaby pozostać i stać się oceanami, jeziorami i rzekami. Uważa się, że w przeszłości w historii Układu Słonecznego klimat i atmosfera Wenus były bardziej umiarkowane z temperaturami sięgającymi 50 stopni Celsjusza, co jest znacznie bardziej przyjazne, jeśli weźmiemy pod uwagę, że obecnie temperatury na tej planecie przekraczają 480 stopni Celsjusza. Przy tych temperaturach możliwe jest, że Wenus miała oceany pełne wody jak Ziemia. Przez co najmniej 300 milionów lat Wenus mogła zatrzymywać całą wodę zdeponowaną przez komety. Jednak w końcu coś się stało i spowodowało, że stopniowo gromadziło się coraz więcej dwutlenku węgla, ogrzewając całą atmosferę i powodując odparowanie wody, aż ta całkowicie zniknęła. Przez lata planeta ocieplała się i wychwytywała gazy cieplarniane, co zniszczyło przyjazną i cichą planetę z wodą i stworzyło najgorętszą planetę ze wszystkich nam znanych. Ziemia. Bez wątpienia najbardziej zmieniła się nasza planeta. Ziemia nie zawsze była pięknym i spokojnym niebieskim domem z oceanami i lasami pełnymi różnych form życia. W początkowym stadium tworzenia się naszej planety najpewniej spory udział miały procesy egzogeniczne i upadki meteorytów czy komet. Materiał z nich pochodzący mógł wzbogacić skład skorupy kontynentalnej i płaszcza ziemskiego. Do tych informacji należy dodać jeszcze jeden wymiar. Badania planetoid zbliżających się do Ziemi wskazują, że wiele obiektów tego typu może posiadać na swojej powierzchni związki chemiczne, które mogły stanowić podstawowy budulec życia. Oznacza to, że być może powstanie życia na Ziemi zostało sprowokowane w jakiś sposób przez którąś z masywnych planetoid, które miały to wątpliwe szczęście zderzyć się z naszą planetą. Prawdziwą ironią losu byłoby, gdyby okazało się, że za powstanie życia na Ziemi odpowiada planetoida, której dawno już nie ma i, co więcej, dawno na Ziemi nie ma śladów po jej uderzeniu. Tego jednak raczej nigdy się nie dowiemy. Nauka też ma swoje granice.
Po wielkiej kolizji Ziemia pokryła się potokami lawy. Przez miliony lat stygnący materiał tworzył czarną skorupę bazaltową. Obiekt, który dziś nazywamy błękitną planetą, wyglądał wówczas zupełnie inaczej niż obecnie. Astronomowie uważali, że Słońce jest dziś o około 1/3 jaśniejsze, co mogło przyczynić się do spadku globalnych temperatur. Uważa się, że w tym czasie była największa ilość gazów cieplarnianych w historii Ziemi. Jak widać, miliardy lat temu Ziemia nie miała warunków do goszczenia żywych istot takich jak dzisiaj. W rzeczywistości jest prawdopodobne, że wszystkie żywe istoty, które istnieją dzisiaj, w bardzo niewielkiej liczbie mogłyby przetrwać tamte warunki. Mars. Naukowcy uważają, że Mars wyglądał bardzo podobnie do Ziemi w przeszłości, ponieważ po późnym okresie bombardowania na planetę również spadły liczne komety, które wypełniły go wodą. Z tego powodu Mars miał znacznie gęstszą atmosferę niż obecnie. Oprócz przyjemniejszych temperatur, oceanów i rzek pełnych wody, miał wszystkie warunki do zamieszkania żywych istot. Sondy eksploracyjne odkryły, że pod powierzchnią Marsa znajdują się małe stawy wody zmieszanej z piaskiem lub gliną. Niewątpliwie Mars był znacznie bardziej gościnnym miejscem dla życia w przeszłości i dlatego wielu naukowców uważa, że życie mogło powstać tutaj, a następnie migrować na Ziemię za pośrednictwem asteroid. Mars przez wiele lat był najbardziej gościnną planetą dla życia, ale niestety jego jądro jest niewielkie. Z tego powodu ochładzał się on bardzo szybko, co powodowało utratę jego pola magnetycznego. Bez pola magnetycznego i przy słabej grawitacji nie było nic, co chroniłoby atmosferę przed promieniowaniem słonecznym. W końcu wiatr słoneczny stopniowo odrywał atmosferę Marsa, co obniżało ciśnienie atmosferyczne, odparowując wodę i powodując jej znikanie z planety aż do całkowitego wyschnięcia. Jak widać, w ciągu miliardów lat planety przeszły znaczące zmiany, które doprowadziły je do obecnego stanu. Dziś wiemy, że Ziemia i reszta planet nadal ewoluują i że nasza planeta nie będzie na zawsze gościnnym domem, jakim jest teraz. Musimy więc dbać o nią i ją chronić, dopóki nie znajdziemy nowego domu na jakiejś innej planecie we wszechświecie. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji naszego kanału po więcej takich filmów. Do usłyszenia niebawem. Cześć!